To budynek, którego idea była dopracowana w przetargach i procedurze unijnej w jedenastym roku i wtedy żeśmy wyszli z założeń, że jest to budynek energooszczędny, zbliżony trochę do nowoczesnych budynków podlaskich. W dwa tysiące pierwszym wprowadziłem tu nauczanie przedmiotu architektura energooszczędna. No i nie mieliśmy nic oprócz kredy i tablicy, więc potrzebna była jakaś baza. dwa tysiące jedenasty to był program Rozwój Polski Wschodniej. Tematem tego wniosku było to Laboratorium Architektury Energooszczędnej i Energii Odnawialnych. Wspólne wystąpienie czterech wydziałów: elektryczny, mechaniczny, budowlany. Budynki energooszczędne powinny być wystawione na słońce i ściany południowe mają dodatni bilans energetyczny. Także nasz budynek tu ma fasadę dwupowłokową od strony południowej, a inne ściany są w zasadzie bez otworów i bez stolarki. W ścianach ma dwadzieścia centymetrów izolacji, na dachu trzydzieści centymetrów. Było to zgodne z wymogami z tamtych lat. I chodziło nam o porównywanie z normalnym domem i czasami tutaj coś doradzamy też i mieszkańcom Białegostoku i, i oni mogą popatrzeć na coś realnego, a nie czystą abstrakcję. Latem mamy wyłączoną pompę ciepła, natomiast mamy kolektory do podgrzewania ciepłej wody, jeden na dachu, drugi na fasadzie próżniowej. To wystarcza do niedużego zużycia, bo przecież tu nie kąpiemy się, nie mamy łazienek. Wentylacja dzisiaj zgodnie z przepisami też już powinna być z rekuperacją, czyli odzyskiem ciepła i mechaniczna. Budynek jest też trochę nietypowy, ma aż dwie centrale wentylacyjne. Mamy taki tunel świetlny, kopułka, rura aluminiowa i emiter w piwnicy i w ciągu dnia można tam coś widzieć bez włączania lamp. Na dachu się kręci turbinka wiatrowa. To jedna z najlepszych turbin morskich, jachtowych, D czterysta. Nie wymaga hamowania. Zbieramy deszczówkę, mamy w sąsiedztwie zbiornik cztery i pół metra sześciennego i w zasadzie sedesy Są spłukiwane właśnie wodą deszczową. Też rośliny są podlewane wodą deszczową. Jeżeli popatrzymy na budynek, to powoli rośliny pnącza, mamy trzy gatunki. Czekamy jeszcze, aż on zarośnie bardziej intensywnie i wtedy też no, trochę badań poprowadzimy nad izolacyjnością dzięki pnączom. Bo to trochę tak jak sierść zwierząt, czyli one zatrzymują warstwę powietrza przyścienną, też trochę chronią od zamakania ścianę, ale to pewnie dopiero za kilka lat. Studenci uczą się tu przede wszystkim zagadnień energooszczędności, ale też mamy niezły poziom w stosunku do innych wydziałów architektury, bo chyba jeszcze żaden nie ma takiego budynku jak nasz. Zajmowaliśmy się zagadnieniami energooszczędności budynków, zajmowaliśmy się też komfortem cieplnym. Próbujemy badać warianty właśnie ograniczonej dostępności energii wtedy, kiedy następują jakieś kataklizmy.